Ohayo mina watashi wa Lukitakino, a to są Patapony odcinek 7. Już nie z dogrywanym dźwiękiem, bo to była masakra, uwierzcie mi, dogrywanie dźwięku jest bardzo złe. Potem jeszcze to, że okazuje się, że ucina ci ostatnie 5 sekund kwestii też trochę robi smutek, więc smutno mi z tego powodu, ale sobie pograłem trochę poza odcinkiem, przyznam się znowu. Jak widzicie, mam wyższy trochę poziom, bo tutaj będziemy walczyć z dwoma uber bohaterami. Niby mam sugerowany poziom 7, ale się obawiam tych dwóch bohaterów. I grałem sobie na tej mapie tutaj, na tej arenie. Przeszedłem ją, bo się okazało, że jednak piąty poziom tylko trzeba mieć. I że oni to zmienili, więc narobiłem tak, nie wiem, z 20 złotych skrzynek. I przez to dostałem na przykład, no właśnie widzicie, parę młotów ciekawych, które, no, nie powiecie, że nieładnie wyglądają. Tarczę dostałem bardzo dobrą i mój Tondega wygląda tak obecnie, więc uff, jest moc. Dostałem też fajną spoko dzidę, nawet dwie do tego. Tutaj nie za bardzo, to też dostałem, ale to jest gorsze, o dziwo od tego. Dlatego też dostałem młot i też dla niego dostałem taki miecz, ale on jest do Tatarazaja bardziej. Tutaj hełmów też dostałem, tarczę nie zmienię, tego też nie zmienię. I do tego dostałem też bardzo dobrą trąbę, która też wygląda jak wygląda, więc taki jest mój team teraz. Wygląda kozacko. Więc możemy spokojnie teraz iść walczyć na aleję wyścigową czystości, a w następnym odcinku będziemy sobie robić zahibernowanego smoka i wieżę zamieci. A póki co robimy aleję wyścigową czystości. Bo fabuła tak chce. Tej nocy spoczniemy, dobra. Unikatowy ekwipunek, Okej. Okay. Uła, no jest dwóch bohaterów. O, przyszli tu. Zatem przybyłeś, Luki. Nawet nie śmiej grać pierwszych skrzypiec, wściekłowilku. To mój pojedynek, więc się nie wtrącaj. Co? A ja to co? Siekana wątróbka? No w sumie. Jesteś słaby. Jak doskonale ci wiadomo, prawdziwi bohaterowie wyrównują swoje rachunki po staremu, w pojedynku na polu bitwy. Mam za rączkę przeprowadzić cię przez etapy bitwy? Dobra. Bez dotykania? Przecież to jest najfajniejsze. O nie, czemu ona mi się wydaje, że ona jest taka, nie wiem jak to powiedzieć, taką, nie wiem, nie powiem tego słowa, no bo po prostu taka wypuszczalska powiem, że postaram się nad tobą nad sobą panować. Myślałem, że nad tobą, nie? Nad sobą panować. Pokażę ci, o co tu biega.
W tej alei wyścigowej wygra ta armia, która pierwsza dotrze do celu w wyznaczonym czasie. Następna wskazówka. Twoja armia jest lodowato-niebieska. Nasza to roztapiająca lodowce armia czerwona. Jejku, luz blues. Ty to masz szczęście. No w sumie. Następnie wyjaśnienie. O, teraz wściekłowilk? Nie. Ściana, na której stoję, jest niebieska, prawda? A ściana, na której stoi wściekłowilk, jest czerwona. By iść dalej, czerwona armia niszczy niebieskie, a niebieska niszczy czerwone. Okej. Czyli mam jakby lepiej. O kurde, tam są trzy. Co to jest? Jeśli któraś armia trafi na przeszkodę w kolorze innym niż czerwony i niebieski, musi ją zniszczyć, by ruszyć dalej. Możesz ją zniszczyć, współpracując z przeciwnikiem, lub przemknąć, gdy tylko ten robi to za ciebie. Okej, ciekawe. A oto właśnie nasz cel, skarbie. Pierwszy, kto tu dotrze, wygrywa. No i to ja mam odmrażacz. Taka słodka istota jak ja powinna mieć fory, prawda? Nie. <laughs> No to szykujmy się. Na miejsca gotowi start. Okay. Ready, set, go. O kurde, ile... Kościólce też grają z nami. Hehe, śmiesznie. Dobra. Oni są szybsi, co to ma być? Co oni tacy szybcy? Tego chyba nie ma sensu brać. O kurde, wściekłowilk jest dobry. O kurde. <laughs> Ja tu rozwalam tym młotem. Dobra, jak na razie prowadzę. A zróbmy challenge, że bez tych kulek będę grał. Myślę, że to jest dobry challenge. Bo chyba wygram bez nich nawet. Też jest trzeba zniszczyć? Tak. Okej. To idziemy. O. A znowu to coś. Robimy challenge bez kulek, pamiętajcie. O, co tam jest? Ej, co to ma być? That's unfair. Jakim... O kurde. To jest duże. Dobra. Trzeba z tym zawalczyć. O, idealnie. Dobra, on mi pewnie nic nie zabierze. No tak jak przeczuwałem, bardzo mało zabiera.
Okej. Skrzynson. Jak on szybki jest. No to on chyba bierze kulki. Niezły oszust. A ja to bez kulek zrobię. Dobra, idziemy. Okej. To było łatwe. A, dobra. To wy tam zostawajcie. No, dobra. Bez kulek przeszliśmy. Po co nam kulki na zwiększającą szybkość dwukrotnie? My to i tak wygraliśmy. Okej. Łatwo. O, złota skrzynka. Co będzie? Okej. To jest bardzo fajna rzecz. Tylko że muszę mieć... Tondenga musi władać halabardą jeszcze. Muszę go wbić na wysoki poziom. Exp. Będzie poziom? Jest 9 dla Tondengi. I to tyle. Okej. Komendy na 4, to już czytałem. Ach, więc to jest wieża czystości. Nie powinna być lśniąca i błyszcząca, wygląda całkiem zwyczajnie. Nie pozwól, by zwiodły cię pozory. Piękno kryje się we wnętrzu, spójrz, tylko spójrz na mnie. Nie, według mnie ty nie masz nic do ukrycia. XD. Och, taki ty jesteś słodki, jaki ty jesteś słodki, aha. To nie był komplement. No, w sumie. W każdym razie, wygrałem pojedynek, więc przepuść mnie. Ojejku jej. Jedno małe zwycięstwo i już myślisz, że świat legł ci u stóp. Nie martw się, wybaczam ci. No, spójrz na twoje bronie, spójrz na swoją broń, wściekły spójrz na swoją broń, spójrzcie na moją potęgę, no. Świat może mi legnąć u stóp. A niech go, ten cały Luki, no wow. To jeszcze nie koniec, zyskam więcej siły, a gdy znów się spotkamy, to ja będę też silniejszy. Uratujesz mnie, biedaczkę, z jego okrutnych szponów. Pff, też bym miał taką reakcję. Współczuję ci, wściekły wilku. Nie trzeba mi twego współczucia, ani dziś, ani za milion lat. Okej.
To nieźle. Czystość na pierwszy rzut oka jest piękna. Ten jednak, kto wyrzeka się obowiązków, bo boi się ubrudzić ręce, zapomniał, jak winno się żyć. Tylko poświęcając swą czystość dla dobra innych można osiągnąć w życiu prawdziwe piękno. Shazam. Więc nie bądź taki rycerz w błyszczącej zbroi, dobra? Owszem, można to tak ująć, Shazam. Zaczynam odnosić wrażenie, że mroczni bohaterowie tacy jak Nęciłuska czy Wściekłowilk nie są tacy najgorsi. Shazam, i tak być powinno. Najlepsi wrogowie to tacy, którzy mogliby być przyjaciółmi. Niewielu ma zaszczyt spotkać w życiu prawdziwego rywala, a kiedy uczucie to jest odwzajemnione, masz ogromne szczęście. O, perspektywa. Jej. Ile mam pieniędzy w ogóle? 3000. Nie. Nie. O, co to jest w ogóle to drzewo? O, nie stać mnie na nie, dobra. Optymalizowanie armii nie ma sensu chyba, bo jest tak, jesteśmy potężni. Dobra. Dzisiaj nie robimy wieży, dzisiaj zrobimy sobie zahibernowanego smoka. Albo nie. Albo zróbmy może dwa zdążymy. Sprawdźmy. Może zdążymy akurat dwa zrobić. Lista ikon efektów statusu. O, to jest fajne. Trafienie decydujące, przerzucenie, zachwianie, palenie, sen, zamrożenie, trucizna, unik. Okej. To mi się przyda. O Boże, tu będzie tak wolno wszystko iść. Bez zamieć. Dobra. No to jedziemy. Rolo roda. Ile ja biję z tego. To jest już break. Tondenga jest break, chyba zmienię bohatera potem. Będę łaził Gregburem, jak go dostanę. Tylko muszę wbić Taterazajem poziom 7. Znaczy, no chyba. Żeby mieć Gregbura. Dobra. O, Gregburem też się fajnie gra. O nie, Tondenga mi zamarzł. Są one-shoty teraz. To są prawie że one-shoty. To jest śmieszne. O nie. Dobra, dosięgnie mnie? Nie. Okej. Zimno wszystkim. O! He's a fly!
Dobra. A dobrze przynajmniej, że te kościólce też mogą być zamrożone. I mroczni bohaterowie. To jest uczciwe przynajmniej. Że natura nie jest po niczyjej stronie tutaj. Dobra. O kurde. This a big one. O, zamrożono mi konnicę. Kibaddę. O, co? Jeszcze to wyszło? O nie! Straciłem Tondengę. Dawaj, jest. Tondenga to wszystko będzie niszczył, o Jezu. Tondenga jest zbyt OP tutaj. Ale pieniędzy. Okej. O, zachwianie mieli, lol. Po czym niby? Już koniec? O, idealnie. No to zrobimy zahibernowanego smoka jeszcze. Zdążymy. A w następnym odcinku będzie 8, zrobimy sobie wieżę czystości. I będzie idealnie. Oj, oj. Dobiegnę? Dobiegnę. Dobra. Dobra. Wow, dużo, dużo bogactwa. O, no, słabe. Nam się to nie przyda w ogóle, bo nie będę używał tego tarczownika wielkiego. Ile expa za to mamy? Aha. To nieźle. Bardzo fajnie. O, Yumiyaha. Ja chcę już nim grać. Następny sezon będzie Yaridą dopiero grany i potem będzie Yumiyaha i mój ukochany Aloson. Aloson forever. Dobra. Jak zobaczcie, jak ja breaki będę robił Alosonem dopiero, bo tą dengą to można każdy głupi umie robić breaki. Alosonem trzeba pomyśleć. Złup skarby kościólca. Kościół. Czemu mi się wydaje, że to jest kościół, że kościólec kościół i są jacyś, nie wiem, mnichy jakieś prawosławne. Pff, prawosławny mnich. Takie coś jest naprawdę. O nie! Wyrzucił swoją tą. Najgorzej. O. Kościólce, chodźcie tu. O, tam jest... Jaki on mały! Jaki on mały jest. Jak on na one shota pójdzie. Chodź tu do mnie. Nie? Chcesz rzucić? No dobra. To podejdę do ciebie tak, wiesz, żeby nie rzucił. No i sprawdźmy, czy będziesz na jeden shot? Nie. Na 4. Na 4 kapy młotem zszedł.
Okej. O kurde. Wieża zamieci druga. Hello. Czyli Nęciłuska miała dokąd wracać, a mnie okłamała. Nie lubię jej. Już myślałem, że coś z tego będzie, a ona mnie okłamała. Bo miała drugie. Teraz nie ma nic. I teraz może narzekać. O, ten już jest większy trochę, więc pewnie na 6 kaps zejdzie. I pewnie mocniej bije też. O nie! O, dobrze, okej. Gdyby mi zamroziło konnicę, to by konnica już była dead. Dobra. O kurde. On jest dużo wytrzymalszy. A, nie zrzucił, dobra. Jest silver chest. A to koń... Jezu, jakie te mapy są szybkie. Dobra. No a więc. A ten Tondenga może fajnie też kończyć grę przed całym teamem. To się wtedy zalicza, jak cały by przeszedł. To jest fajne. No to dzisiaj, lol, przeszliśmy trzy plansze w 17 minut, a niektóre odcinki były po prostu z jednej planszy. Ładne. Były z jednej planszy i trwały... Kurde, co to ma być? Już dwóch nie chcę. O, młot. No i tarcza fajna. Plus 2. Za to coś będzie expa? Czy nie? O, coś jest. O, level Tondenga 9, okej. Ładnie. Konnica 9 i pewnie trębacz też. No i mamy wszyscy na 9, mamy wszystkich idealnie. No i fajnie. Broń nasycona magią. Inne. O, tam były ulepszenia! O nie, to wy to przeczytacie i będziecie wiedzieli już o co chodzi z tymi skrótami. A ja będę musiał sobie przewinąć i sam przeczytać. To nie za bardzo mam co zmieniać. Chyba że ten hełm. Co ten hełm robi? On nic nie robi. To jest lepsze. Chciałbym sobie, ja ulepszył mu trochę te naramienniki. Znaczy te. Wiecie, o co mi chodzi. Te bym mu zwiększył. Tak, nie wiem, tak o. Jeszcze tak z trzy razy bym to ulepszył. Jeżeli mi wystarczy pieniędzy. Wystarczy, spokojnie. Dobra.
No i kozak, teraz to jest o wiele fajniejsze, co nie? Teraz to ile daje? Nie to. No, wow. Mocno zwiększa. Dobra. To chyba tyle, tego nie robimy. O, na tym sobie będę znowu expił skrzynki poza odcinkiem, żeby być mocnym tutaj. Więc na razie mamy tyle zrobione, to już jest ciekawe. Już mamy dużo rzeczy zrobionych. A tu jeszcze jest takie coś. Tylko że to jest na poziom plus 20, więc tego nie będę robił na razie. Więc tak, to był krótki odcinek. Więc pewnie takie będziecie lubili, bo nie będziecie musieli mnie długo tak słuchać. Więc to było na tyle. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, to było na tyle. Sayonara mina, czy ja powiedziałem dwa razy, to było na tyle, teraz trzy razy, no dobra, trudno. Sayonara mina, cześć!